Cześć ludkowie! Dzisiejsze golenie postanowiłem nazwać Very Yorkshire. Dlaczego? Bo zasadnicze rzeczy, które dzisiaj użyję, będą z hrabstwa Yorkshire. Dla niewtajemniczonych największe hrabstwo w Anglii, w Anglii Północno-Wschodniej. Ciągnie się od wybrzeża Morza Północnego, od swojej wschodniej strony, od zachodniej góry Penis. <laughs> Prawda? Sięga dosyć daleko na północ, jak i na południe, bo na południe graniczy z Oxfordshire. Największe hrabstwo. Największe. I w tym hrabstwie dzisiaj uczcimy dwie miejscowości. Sheffield. Maszynka trzy osiemset sześć. W konfiguracji oryginalnej, jak przychodzi, to jest wersja czarna, rączka czarna i żyletka, która się tu znajduje, to jest japoński Feather. Czyli w dalszym ciągu Yorkshire dla mnie, bo tak, te żyletki są dodawane do maszynki. Żyletka była dwa razy używana do testów przy maszynkach R czterdzieści jeden i Wilkinson, ale to za każdym razem, tylko wiecie, połówka, więc jest po jednym goleniu. Po całości. No i następne miasto, e, które jest również w hrabstwie Yorkshire, Yorkshire, w pobliżu Leeds, to jest Bradford. Bradford, to jest napisane, widzicie? Bradford, Yorkshire, England. Mitchel's Wool Fat. Tak, to, to jest Mitchel's Wool Fat w wersji oryginalnej z lanoliną. Tutaj się chwalą, że receptura jest od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku bodajże. Nieważne. To mydło wypuszczone zostało na rynek w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym przez pana Mitchell, nazwiskiem Mitchell, który był aptekarzem. Trochę miał być inny scenariusz, ale stwierdziłem, że wtedy by was ominął unboxing. Taki zwykły kartonik. No, zwykły. Mydełka jest tu napisane sto dwadzieścia pięć gramów, czyli cztery i cztery dziesiąte oza. Może nie za bogato, ale patrzcie, otwieram pudełko. Widzicie? Tu takie skrzydełka. W środku jest drugie pudełko, taka o tu otwieram. Szuflada. Szuflada. No. I to już możemy odłożyć. Jak nam się spodoba, to fajnie, a jak nie, to makulatura. Zabezpieczenie mikrobąbelkowe. Do tego papierek, bibułka. To jest bibułka. To jest bibułka. Pamiętam, jak dzieciakiem byłem, z takiej bibułki Taką bibułką, czyli cienkim, mocnym papierem, wbrew pozorom, pokrywaliśmy powierzchnię naszych latawców. I jest mydło. Jak widać, nadruk ten sam, prawda? Co na pudełku. I mydło jest zabezpieczone przy pomocy folii termokurczliwej, żeby się temu nic, broń Boże, nie stało. No. Tu jest kosz, którego nie zawaham się użyć. Proszę bardzo, odkrywam dekielek i w środku znowuż fragmencik mikrobombla i sam wkład. O! I drugi mikrobąbel zabezpieczający jeszcze od spodu. No to już mi na pewno nie będzie potrzebne. Tak miałem zacząć. <laughs> Bo tak zaczął swój film o, ym, o tabaku. Ym, pewien kolega, czyli Bercik, z kanału Kaprys Bercika, i powiedział, że to jest najpiękniejszy dźwięk zaraz po dźwięku silnika V osiem. Z tym się z nim zgodzę. Ale można się pomylić i mieć, kurde, Mitchel's Wool Fat, a nie jakiegoś tam tabaka robionego przez unsere Deutsche Kameraden. Dobra. I gdy kupujecie sam refil, to jest tego tyle, a ja kupiłem komplet, żeby mieć. Mydełko jest kontrowersyjne. Skoro oglądacie mnie, to zapewne oglądacie nie tylko mnie. I wiecie, że jest kontrowersyjne. Jedni je kochają, inni ich i go nienawidzą. Jeszcze innym jest obojętne. Niektórzy mówią, że super, inni, że nie warto. Ja nie wiem. Ja się dopiero przekonam. I teraz tak. Wszystkie metody wyrabiania tego mydła, o jakich czytałem, hmm, nawet się dosyć fajny, fajna ta ceramika trafiła, bo czasami bywa z dużymi skazami. No tu u mnie jest jakaś taka maleńka pierdoła nie warta w ogóle. Wiecie co, tak wcisnąłem to mydło i ono, patrzcie, trzyma się. Nie? To wystarczy kropkę wody, żeby się naprawdę dobrze trzymało chyba. Dobra, mydełko w tygielku. Wszystkie metody wyrabiania tego mydła, o jakich, jakie metody, jakie widziałem na YouTubie, sprowadzały się do jednego. Wyrabiaj na twarzy. Tylko różniły się początkiem.
Co należy z tym mydłem zrobić najpierw? Aha. I większość mówiła dzik. Więc ja użyję dzika D S Cosmetics, który już się moczy. I teraz, jak postępować z tym mydłem? Nie wiem. Nie mam swojej metody. Zobaczycie moje pierwsze postępowanie. Ale widziałem film pewnego faceta, który dał siedem rad i powiedział, że będzie dobrze. Pierwsza rada: użyj ciepłej wody. Nie gorącej. Ciepłej. Użyję ciepłej wody. Teraz patrzcie. Mydełko idzie tu. Idzie woda, ciepła, nie gorąca. Co to znaczy ciepła, nie gorąca? To znaczy o temperaturze cielistej. czterdzieści stopni, coś koło tego. Druga rada. Mocz mydło przez przynajmniej dwie minuty, a będzie lepiej, jeżeli pomoczysz dłużej. No skoro będzie lepiej, jak pomoczę dłużej, to ja w tej chwili opuszczam was, idę pod prysznic, a to niech się moczy, niech się moczy pędzel, niech się moczy mydło. Ja się wykąpię, przygotuję do golenia, a wy widzicie mnie za sekundę, prawda? Zrobione. Ja jestem umyty, wykąpany, pod prychołem. Ciepły prysznic, więc całe ciało rozgrzane, nie tylko miejsca golone będą, tak. Myślę, że się to już wszystko namoczyło jak powinno. Więc ja po prostu wypuszczę wodę z umywalki i wyleję wodę z kamionki z mydłem. Następne punkty. Weź sztywny pędzel. Najlepiej z dzika. To jest pędzel z dzika, najsztywniejszy jaki mam. I go dobrze wytrząśnij z wody. To, co się napiły, ma wystarczyć, przynajmniej na razie. I czas ładować pędzel. Oj, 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 miękka powierzchnia mydła. A wiecie, to tak delikatnie, powolutku. Ładuj do góry kołami. Dlaczego tak? No to proste akurat. Tu chodzi o to, ażeby zawartość mydła weszła jak najgłębiej we włosie. Grawitacja pomaga, prawda? Jedziemy.
Troszeczkę wody. Tak. O, i znowuż idzie mięciutko. I ładuję. Ładuję. Wiecie, robię to pierwszy raz w życiu. Nie wiem, czy, czy robię to naprawdę dobrze. Yy, miziam. Yy, powiem szczerze, ja miziam to mysło, to, to mydło. To ja i go znowuż wody dodałem. Ja go nie torturuję. Chociaż są tacy, którzy twierdzą, że load it like you hate it, czyli tak to ładuj, jakbyś to nienawidził normalnie. No dobra, mam coś takiego w pędzlu. I powiem tak, w razie czego to se doładuję, ale nie bardzo bym chciał doładowywać tak jak doładowywałem Wilkinsona. Co przejście, to doładuj. Ciepła woda do psikaczu. Obszar roboczy zwilżony. I jestem bardzo, ale to bardzo ciekaw, co z tego wyjdzie. Piękna pasta na twarzy. Widzicie, prawda? Ale pasta, a powinno być piana. Więc dobra, niepotrzebnie zamaczałem pędzel, no jest psikaczu, nie? Trzy wduszenia tego cyngla. Nic nie mówiłem o zapachu, bo to mydło jest prawie bez zapachu. Znaczy, dodaje takiej pralniowej świeżości i ten zapach jest w sile jeden do dwóch na dziesięć możliwych. Teraz były cztery wduszenia. No tak, teraz to widać, że się coś zmieniło. Jest taki, wiecie, piękny jogurt. Gruba śmietana, extra thick.
Znowuż cztery psikaczu. To jest mydło na bazie łojowej. Czyli zawiera w swej, w swym składzie ujwowy plus lanolina. O, ordery mi się rozdają same. Tylko dla brzuchu. Dlaczego na brzuchu? Może to jest order, order łasucha, co? No i wiecie co? Powiedziałbym, że wody już chyba wystarczy. Chociaż ja wiem. Zobaczcie, jak ta piana zbustowała w tej chwili. To jest coś niesamowitego. Uczucie na twarzy. Uczucie na twarzy jest cudowne wręcz. Czuję tak jakbym między moją twarzą a pędzlem, trzy psikaczu były, między moją twarzą a pędzlem jakby istniała jakaś taka powłoka amortyzująca, że to jest coś pięknego. Naprawdę cudo. I myślę, że takie wyrobienie piany, powiem po czesku, to i ono. No, górki się tworzą elegancko. O rety. Lepiej nie brać ostrych narzędzi do ręki zmoczonej tą pianą. Dobrze. trzy jeden sześć. Jak Yorkshire, to Yorkshire. Maszynka płynie absolutnie cudownie. Absolutnie cudownie. Zobaczmy. Patrzcie. Cudo. Piana jest super. Mimo tłustości maszynka wypłukuje się łatwo. Nie jestem ekspertem od trzy jeden sześć. Goliłem się nią raptem kilkakrotnie. Ale tak dobrze jak z tym Featherem to ona nie szła. Uuu, jestem pod wrażeniem. Naprawdę super. Naprawdę super. Dobra.
Drugie przejście. Z południa na północ. Poślizg, amortyzacja, wszystko jest super w tym mydle. Ja się tu wypowiadam naprawdę grubo. Istnieje wielu ludzi na świecie, którzy sobie z tym mydłem nie, da, nie mogli dać rady jakoś. Moja skóra się czuje tak, jakby w ogóle golone nie było, wiecie? Jest. No tu oczywiście poprawka jest konieczna, ale to tak zawsze mam. A pod dolną wargą też na wszelki wypadek. Może niech nie łykam, bo cholerstwo zadziała jeszcze nie dość łagodnie przeczyszczająco i co? Dobra. Skóra świetnie. Dogolenie. W porządku, naprawdę. Teraz kopuła.
Zwracam szanownej zgromadzonej ekipie uwagę, że to było jedno nabicie niezbyt wielkiego pędzla. To jest pędzel, nie wiem, dwadzieścia dwa, może dwadzieścia cztery, nie większy. W każdym razie ja zrobiłem dwa i pół przejścia twarzy i teraz zrobię jedno przejście głowy. Pierwsze przejście, wiadomo. Drugie przejście głowy z tego samego nabicia pędzla. No. Metoda radzieckiego naukowca Macajewa. Niestety nie ma oczu z tyłu za mną żadnych i nie widzę. Jedyne co, to mogę wymacać, czy tam jest dogolone.
Hmm? Gdzieś coś trafione. No, umówmy się, to jest ostra żyletka. Ostra. Jeńców nie bierze. Yy. Ale ci, którzy nazywają tę żyletkę agresywną, to chyba nie wiedzą, o czym mówią. Ona jest ostra. Ona jest ostra, ona jest bardzo ostra. Ale nie wolno jej nazywać agresywną, uważam. Dobra, wiecie, lekkie popraweczki są potrzebne, bo o ile żyletka jest ostra, o tyle maszynka jest łagodna. I o ile żyletka jeńców nie bierze, o tyle maszynka niektórych wypuszcza. <laughs> No, no dobrze. Już, dobrze. Cudo! Dobra, z tego dość porządnego jednak nabicia, czy coś zostało? Na pewno na jakieś poprawki. A na upartego myślę, że nawet dałoby się z tego zrobić przejście. Czyli taką niezbyt grubą warstwę, niezbyt grubą warstwę pianki nałożyć, żeby zrobić jakieś przejście wykończające, coś takiego. Dobra, czas się spłukać, bo wyglądam trochę jak nietrzeźwy malarz pokojowy. O. No. Są tacy, którzy to mydło kochają, są tacy, którzy tego mydła nienawidzą. Dlaczego nienawidzą? Bo sobie nie mogli z nim dać rady po prostu. Ja należę do tych, co kochają. Od pierwszego użycia. Może dlatego, że się do tego przygotowałem teoretycznie. Myrsol Original. Dlaczego Myrsol Original? Bo jeszcze go nie było. Bo jeszcze go nie używałem. Chociaż stoi tutaj już od paru miesięcy. Bo dlatego, że w końcu mam mydło, które nie ma jakiegoś własnego zapachu takiego i się nie pokłóci z niczym. I w końcu będę wiedział, jak Myrsol pachnie na mojej twarzy. O! Wiecie, ja mam dosyć dużą powierzchnię parowania, nie? No.
Będą się za mną w mieście oglądać, bo dzisiaj wybieram się na zakupy świąteczne, żeby nie mieć problemów później. Dobra. Niech to się wchłonie. Tak, tak. Ja sobie w międzyczasie co zrobię? Ja sobie w międzyczasie opłukam, opłuczę. Chyba tak się powinno mówić po polsku raczej. A może obie formy są poprawne. Opłuczę sobie mydło. Wiecie co? Ono się przykleiło, ono się pięknie trzyma. Ma taką obwódkę dookoła. Także następnym razem, jak będę je moczył, że tak powiem, to może już bez zalewania całej umywalki wodą, może wystarczy po prostu zalać tylko ten tygielek, nie? Piękny zresztą. Naprawdę fajny. Naprawdę mi się podobuje. Co teraz zrobię? Położę go gdzieś, ale tak, o tak, żeby był lekko pochylony, żeby się wody pozbyć. No dobra, nikt się nie będzie kąpał w najbliższym czasie, to niech sobie będzie. Niech sobie leży tam w rogu wanny. Teraz tak. Jak moja twarz? Jak moja twarz? No dobra. Moja twarz przygotowana na Face and Stubble Moisturizer, czyli moisturizer to jest krem nawilżający, tak? Po polsku będzie. Face and Stubble, czyli twarz i owłosienie na tej twarzy, czyli zarost. Hmm. Jednak półtorej pompki to było za dużo, wystarczyło jedną. Dobra. To był King C. Gilette, ten moisturizer, czyli nawilżający preparat. E, on taki jest mniej zapachowy niż cokolwiek innego. Dobra. Słuchajcie, jestem zadowolony, jestem ogolony i następnym razem ogolę się znowuż mydłem, mydłem z tej samej szajki, o tak powiedzmy. Obiecuję, że będzie mydło Mitchel's Wool Fat, ale w wersji wegańskiej, bo mam takiego refila. Nie wiem, w co go wetknę, bo jak z tej, z tego, z tej kamionki nie będzie chciało wyskoczyć to mydło, to tego wegańskiego będę musiał wetknąć w coś, w czym Z czego potem będę mógł to wyjąć i schować. Jestem bardzo ciekaw. To, ta klasyka, ta tłuszczowa klasyka jest... O, ale mi zaraz zmiękło, te druty takie mam normalnie. Ym, od tego wszystkiego chyba. I mydło, i, i, i ten krem nawilżający. Dobra, ludkowie, więc następnym razem będzie wegaństwo się szerzyło przy lustrze. I jestem ciekaw, czy skopali coś tym wegaństwem w tym mydle, czy może poprawili. Będę chciał użyć go dokładnie tak samo, czyli wyrobić na twarzy twardym pędzlem w miarę, miarę, miarę. Wiecie, to jest, no teraz to już się zaczął być trochę twardszy, bo trochę przesechł, ale tak jak jest mokry, to on nie jest wcale taki twardy, z tym, że jest dużo twardszy niż wszystkie inne moje pędzle. No to na przykład, to na przykład to w porównaniu do tego to jest szmata, to jest mop. A, chociaż nie jest taki mop. Ech. To samo Goodfellas Smile, yy, czyli Omega robiona dla Goodfellasa. Wygląda jak niepochromowana Proraso. Może to nawet jest ten sam pędzel, nie wiem, nie mam Proraso, więc nie jestem w stanie tego ocenić, ale rączka jest na pewno ta sama, tyle że niepochromowana. Dobrze. Do następnego razu, tyle mogę powiedzieć. I mogę powiedzieć, że jestem zadowolony. Dobre golenie było. Cześć.